Nowy BAIC BJ30. SUV, który łączy efektywność hybrydy z terenową duszą. Tworzony na bazie 70-letniego doświadczenia w projektowaniu aut 4x4. Układ napędowy oparty o 1,5-litrowy silnik benzynowy i dwa silniki elektryczne zapewnia elastyczność, niskie spalanie i imponującą dynamikę. To hybryda, która nie boi się wyzwań. Dzięki elektronicznie sterowanemu napędowi 4x4 i prześwitowi 215 mm BJ30 radzi sobie świetnie również poza utwardzonymi drogami. A kąt natarcia 25 stopni i głębokość brodzenia 450 mm dają pewność w każdych warunkach. We wnętrzu znajdziemy nowoczesny system multimedialny, ambientowe oświetlenie w 64 kolorach i pełen pakiet systemów bezpieczeństwa. Od aktywnego tempomatu po asystenta pasa ruchu. BAIC BJ30. Nowoczesny hybrydowy SUV z terenowym DNA. Sprawdź go w salonach BAIC Grupy Gezet.